Kurtyna wyłączona.
E, witam Was <clears throat> na kanale Marcel i jego świat, a dzisiaj pokażę Wam, jak w aplikacji iMovie, e, gdzie, w której zresztą montuję filmy <laughs> na iPhone, ona jest tylko na iPhone, e, przyciszyć muzykę, mm, jak przyciszyć właśnie muzykę do filmu, żeby odpowiednio było słychać muzykę i e, dźwięk, kto co mówi, czyli, czyli ja co mówię. Ale zanim do tego przejdziemy, to zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję, wchodźcie na Discorda, TikToka, na Tipply, jeżeli chcecie mnie wesprzeć. Piszcie na maila marcelkarasek dwa małpa gmail kropka com. Wszystko znajdziecie w opisie. Um,
Nagranie z ekranu. Zawar. Mikrofon. Zakończ na. Mikrofon.
ja teraz sobie przejdę do...
Za. Kurtyna wyłączona.
No dobra, przejdę sobie teraz do aplikacji iMovie.
YouTube. Orion. Strona dwa. J B L Par. Klip. P. Na. Kino. iMovie. Film. Import. Mój film trzysta pięć. Pasek na. Im. Mój. Mój, mój film. Magiczny film. Wybierz multimedia.
Tutaj możecie zobaczyć pełno, pełno, pełno filmów, projektów, ile tutaj mam nieudanych projektów, ile już tutaj wstawiłem <laughs> na YouTube.
Zastosuj styl i post.
I teraz tak, wejdę sobie w, w pierwszy projekt od góry, w pierwszy film.
Pasek na. Importuj. Mój film trzysta. Mój film trzysta pięćdziesiąt.
I co to jest za film? Wy go chyba widzieliście nawet.
Wróć. Przy. Wideo. Odtwórz. Mój film trzysta pięć. jedna minuta. pięćdziesiąt trzy sekund.
To jest chyba shorts, ale odtwórzmy.
Wróć. Wideo. Odtwórz. Odtwórz.
Jaką bym chciał mieć pomoc w funkcjonowaniu codziennym?
Wideo. Mój film trzysta pięćdziesiąt cztery. Wideo. Wróć. Przy.
Dostałem takie pytanie.
Wi, mój film. jedna minuta. Edyc. Od. Udostęp. Usuń.
Właśnie tego typu.
Usuń. U, odtwórz. Udostęp.
Ja bym chciał mieć pomoc w funkcjonowaniu codziennym. Na przykład teraz odniosę się.
Uchwyt.
Dobra, i to słyszeliście, że to był mój film. I tam słyszeliście, e, chwilę voiceover mówił, ale mam nadzieję, że chwilę słyszeliście, że muzyka była ok. E, teraz,
Uchwyt arkusza. Nad. Uchwyt ark. Eksportuj i udostęp. Eksportuj. Eks. Pobierz. Zachowaj lub udostępnij. Pobierz. Zamknij. Eks. Za.
czekajcie,
Eks. Zamknij. Przycisk. Wróć. Wideo. Od. M, jedna minuta. Edycja.
klikamy edycja.
Edycja. Odtwórz. Wróć do listy. Pro, mój film trzysta. Ustawię. C. Od. Po. Wstaw multimedia. Klip jeden na dźwięk w tle. Klip jeden na ścieżka. Klip jeden na dźwięk w tle ścieżce.
Ok, klip jeden na dźwięk w tle ścieżce. Klikamy sobie na to.
Klip jeden na dźwięk. Filtr. Opcje tek. Dźwięk. Zaznacz.
Klikamy dźwięk.
Szyb. Czynność. Poziom dźwięku. czterdzieści dwa procent.
I ona jest na czterdzieści dwa procent. I teraz ja sobie ją palcem w górę mogę podwyższyć, a w dół ściszyć.
trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, siedem, sto jeden procent, siedem, pięćdziesiąt trzy,
I tutaj jak będziecie sobie to robić, to zaznaczcie dwukrotnie palcem, żeby to się wam zaznaczyło, bo potem nie chce się film eksportować, więc to jest taka mała uwaga. Więc powiedzmy, dam sobie głośno tą ścieżkę.
siedemdziesiąt pięć procent, sto procent, siedem, sto procent, sto dwa, wróć do listy, pro, wróć do listy, pro,
Powiedzmy na sto. I teraz
odtwórz, wróć, wideo, odtwórz,
jak będziecie mieli tak głośną ścieżkę, to posłuchajcie, jak to będzie brzmieć.
wideo, odtwórz, odtwórz, wideo,
Jaką bym chciał mieć pomoc w funkcjonowaniu codziennym? Dostałem takie pytanie. Mm, Właśnie, tego typu. Ja bym chciał mieć pomoc w funkcjonowaniu codziennym, na przykład teraz
Wróć. Przycisk. Mój.
Więc tak jak widzicie, to jest bardzo głośno, więc teraz jeszcze raz sobie do tego wejdę.
Pasek narzędzi. Mój film trzysta pięć. Usuń. Ud. Od. Edycja. Przycisk. Wróć.
Kliknę edycja.
Us. Co. Od. Poprzedni. Wstaw multi. Klip jeden. Klip jeden.
Zrobię sobie klip jeden na dźwięk w tle ścieżce, zrobię sobie dźwięk.
Filtry. Opcje T. Zaznaczone. Szybkość. Czynność.
O, tutaj już mam to zaznaczone.
Poziom dźwięku. sto dwa procent, siedem, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dwa procent, trzydzieści jeden procent, czterdzieści dwa procent. Wróć do listy projektu.
czterdzieści dwa procent, tak jak było, klikamy wróć.
Odtwórz. Edyt. jeden. Mój. Od. Wideo. Od.
I teraz zobaczcie, że jest ok.
Odtwórz.
Jaką bym chciał mieć pomoc w funkcjonowaniu codziennym?
Wideo.
Dostałem takie pytanie.
Wróć. Wróć.
Właśnie.
Przy.
Tak jak widzicie, jest tak samo. Więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, podajcie go dalej. Dajcie suba, łapkę w górę, udostępniajcie go. <laughs> Wchodźcie na Discorda, TikToka, na Tipply, piszcie na maila marcelkarasek dwa małpa gmail kropka com i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa.
Centrum sterowania. Rozpo. Rozpo. Dźwięk. Rozpo. Aparaty słuchowe. Zaznaczone. H. Zaznaczone.